Dzisiaj pokażemy Wam, jak przygotowujemy nasze karmelizowane jalapeno. Sprawdzamy, jak smakuje. Kwaśne, ostre, ale chrupiące i to jest najważniejsze w takich papryczkach. Odsączone jalapeno przesypujemy do blachy. Pierwsze co, to dodajemy cukier, jest podstawą karmelizacji. Trochę soli dla podkręcenia smaku. Tak przygotowane jalapeno leci do pieca. Po pierwszych dziesięciu minutach wyciągamy jalapeno z pieca i musimy to przemieszać. Zobaczcie, ile puściło wody. Taki proces powtórzymy z trzy razy. Nasze karmelizowane jalapeno jest już przełożone do bemarka i teraz wykańczamy to miodem. Finalny produkt z karmelizowanym jalapeno, czyli pepperoni i na to dodatek. Wygląda to świetnie, smakuje, myślę, jeszcze lepiej, ale sprawdźmy to. Świetny dodatek, dodaje i słodkości, i ostrości i nadal fajnie chrupie, więc jest dodatkowa tekstura na naszej pizzy. Pamiętajcie, że karmelizowane jalapeno możecie dobrać do każdej pizzy. Wpadajcie na najlepsze wypieki w Polsce. Kato Pizza, Kościuszki pięćdziesiąt pięć, Katowice.